No to hej, kochany człowieku, witam Cię oczywiście Wujek Porada na swoim nowym projekcie. Chcę zobaczyć, czy przez 21 dni, czyli przez 3 tygodnie może być wujasa mniej o 20 kg. Jak już wczoraj wstawiłem jakąś tam informację na Facebooku, część ludzi mówi, że nie, to tak się nie da. Nie wiem, sprawdzam, zobaczymy. Zapraszam do subskrypcji, do oglądania, jeśli kogoś to w ogóle interesuje. Dzisiaj jest pierwszy dzień. Od czego zaczynam? Zaczynam od postu, czy takiego oczyszczania. Ile on będzie trwał? Nie wiem. Tydzień, 5 dni, zobaczymy. No i ćwiczenia. Ćwiczenia. Dzisiaj już ruszam na pierwsze ćwiczenia. No to co? Zaczynamy z wagą 121 700, czyli gdzieś tam powinienem koło stówki ważyć, jeśli ten projekt wypali. No to co? Miłej zabawy. No ja to robię dla zabawy. Cholera wie, może to już nie wiem. Dla zdrowotności. Życie jest niezdrowe, już mówiłem o tym. Ja sobie raz chudę, raz sobie grubieję, czy jak to, jestem grubianinem. Cześć, trzymaj się, hej. Post dzień drugi. Dzisiaj będzie trochę rad dla początkujących. No bo ja już post robię któryś raz i dla mnie pewne rzeczy nie są zaskoczeniem, a dla Was mogą być zaskoczeniem. Często ludzie też do mnie piszą, że no wujas, dobra, spoko, ale przecież ja nie ogarnę, bo ja jestem ciągle głodny. Właśnie o to chodzi, żeby rozpoznać, czy jesteś naprawdę głodny, głodna, czy się kurwa po prostu nudzisz. <laughs> Albo jesteś przyzwyczajona do jedzenia. Tak, jesteśmy przyzwyczajeni do jedzenia. Stan niejedzenia jest dla nas stanem dziwnym, <laughs> że tak się wyrażę. No to teraz parę porad dla początkujących. Zanim zaczniesz post, pomyśl sobie, po cholerę go w ogóle chcesz robić. Ja dzisiaj jestem zwolennikiem nie jechania po sobie i mówienia, kurwa, musisz, jak już coś zrobiłeś, to stary, kurde, choćby skoły, sroły, założyłeś sobie, że 20 kg, 21 dni zrzucisz, kurwa, to koszko. Nie, fuck. To nie moje. Oczywiście taka akcja, reakcja, narracja działa, ale to już jest kompletnie nie moje. To jak ja to robię? Przede wszystkim Na początku pogadać ze sobą, a ja uważam, że najważniejsze w tym całym poście i w tych wszystkich innych rzeczach jest mój łeb, mój mózg, bo tym wszystkim gdzieś tam zarządza. Pogadać ze sobą. Adaś, a po co ci ten post? O, bo jest mi na przykład ciężko, dwa, nie wiem, nie wchodzę w spódniczkę jakąś, no akurat to dziewczyny, ja też noszę spódniczki. <laughs> A ja lubię zbaczyć z tematu. Więc pogadać, po co chcesz to w ogóle zrobić? Założyć sobie, że jeśli nie będzie ci się chciało robić dalej, nie wiem, tego, co sobie założyłaś na początku, założyć sobie, że twoje założenia mogą być o kant dupy rozbić. Czyli stworzyć przyjazną atmosferę do tego postu. Do tego zachęcam. No a teraz tak technicznie. No możecie oczywiście oszukać głowę. Ja na początku przy swoich pierwszych postach zdarzało się, że potrafiłem wypić 8-9 litrów wody. Tak oszukiwałem żołądek. Dzisiaj już tego nie robię, piję normalnie gdzieś tam, nie wiem ile, nawet nie liczę. Jak mam być zupełnie szczery, bo też nie wierzę w ten mit ciągłego picia wody. No ale to nie o tym dzisiaj. Mit, czy mit. No nie wierzę w tą teorię, albo w to, co mi to dzisiaj nie pasuje. Żeby się znowu nikt nie poobrażał, kurde, jakieś mądrościńscy, kurde. W moim życiu to nie funkcjonuje, u was może funkcjonuje, to też jest okej. Więc można oszukać to wodą, ale przede wszystkim zadbajcie o zajęcie. Zajęcie, nie wiem, przejdźcie się na jakiś spacer, zróbcie to coś, co lubicie. Musicie też pamiętać, że jesteście przyzwyczajeni do, nie wiem, zapachów, no to wiadomo, że zachce się wam żreć. Nie wiem, jeśli jecie przy telewizorze, no to zachce się wam jeść. Jeśli otwieracie lodówkę, tam jest jedzenie, to zrobicie się głodni. To jest normalne, tylko zadajcie sobie wtedy pytanie, czy jesteś naprawdę głodny, czy zdarzenie aktywujące w tym przypadku, nie wiem, zapach przechodzenia koło kebaba, O, zjadł się. <laughs> Czy ten sławetny popcorn w kinie i tak dalej, i tak dalej, nie spowodował iluzję głodu. Jeśli rzeczywiście chcesz zrobić post, żeby się oczyścić, swój umysł, super sprawa, czy chcesz spalić jakieś tam, nie wiem, świństwa w sobie, bo ja całkowicie w to wierzę, że to po prostu spala. I tak to wygląda. Czy też spalić przyziemnie, kurwa, tłuszcz i zrobić, żeby twój organizm wykorzystał zapasy, które tak dzielnie zbierałeś. Po prostu zacznij ze sobą gadać. To tak na początku oczywiście to się tak łatwo mówi, a ciężej jest to wykonać, ale bądźcie dla siebie po prostu dobrzy. W pierwszy dzień może was boleć głowa i mieć zmęczenie, w drugi to samo, w trzeci też. Nie zakładajcie sobie może dni, ja tego nie robię, ale ktoś jeśli potrzebuje, bo może ktoś potrzebuje sobie założyć, to jeśli już chcecie sobie założyć, to nie wiem, na początek wystarczy 3 dni, tak sobie ja przynajmniej uważam.
Chociaż jak ktoś chce więcej, to niech sobie robi więcej. Dzisiaj ze mnie trochę zjechało, ale to nie jest kompletnie waga. I tak jak mówię już po raz setny, jeśli ktoś post robi tylko dlatego, żeby być chudym, to nie jest do końca chyba dobry sposób, kurde, bo potem, tak jak mówią, o efekt jojo. Ja nie wierzę w ten efekt jojo, tylko po prostu wracam do starych nawykowego żarcia, więc kurwa przytyję po prostu i tyle. I może wtedy też organizm rzeczywiście jest łatwiej mi wrócić, no i może to się nazywa jojo. Po prostu jeśli dalej bym, nie wiem, ćwiczył, jadł inne rzeczy, zrobiłbym sobie nowe nawyki żywieniowe, to żadnego efektu jojo by nie było. To co? Widzimy się w trzecim dniu. Hej! O, post, dzień trzeci. To się zaczyna. Zaczyna się już powoli wyrzut energii. Może dzisiaj, o, zapadam się. <laughs> Przed chwilą widzieliście, że jeszcze jestem za ciężki. Wczoraj wciągała mnie ziemia. Dzisiaj <laughs> nie wytrzymała gałąź. Bóg tak chciał, ale pracujemy nad tym, więc dzień trzeci. Na początku, teraz no w sumie nagrywam to w takiej formie poradnika, na początku liczcie się z tym, że będzie bardzo mało energii. Tak, będzie bardzo mało energii. Wiecie co, no, ludzie wmawiają, mi też tak mówili, wiecie, kiedyś były takie protesty głodówkowe i ludzie po 2 dniach umierali, po 3 już w ogóle nic nie mogli robić. Nie wierzcie w to, naprawdę macie bardzo dużo zapasów i wasz organizm potrafi, jeśli macie oczywiście tłuszcz, podejrzewam, że macie, pamiętajcie, że pali się tłuszcz, ale palą się też mięśnie. To jest też wynik postu. Ja będąc w programie Farma, nie wiem czy pamiętacie, 20 parę dni, 28 dni tam nie jadłem. Codziennie pracowałem, chociaż pokazywali, że za dużo nie pracowałem, ale uwierzcie mi, że pracowałem. Po trzecim dniu, u mnie przynajmniej, już po którymś tam poście, zaczyna być dużo energii. Potem jest znowu jakiś tam minimalny spadek, potem po 7 dniu, potem po 14 i po 21 to jakbyś był na jakichś narkotykach, tak się czujesz. Więc nawet jeśli w jakimś dniu czujesz dyskomfort i chcesz się cały czas spać, przez te pierwsze 2 dni praktycznie cały czas spałem, to też jest ok. Można oczywiście funkcjonować, można pracować, bo dlaczego by nie. Ale jeśli zaczynasz to robić pierwszy raz, to może zacznij od piątku. Piątek, sobota, niedziela, chociaż wiadomo, że jest ciężej, bo nie masz zajęcia, no ale może na początku to prześpisz. No to co, ciąg dalszy nastąpi. Trójeczka za nami, wujas dzisiaj jeszcze popływa. Najgorzej jest to, że teraz będę miał ciągle włosy mokre. Popływam sobie, co, bo już powoli zaczyna być czas na pływanie. Czuki! A, tu jesteś. O! A! O! Ale prąd! A!
No to hej, dzisiaj dzień czwarty projektu 20 kg 21 dni. No i przy okazji jestem czwarty dzień na poście. Wczoraj w komentarzach ktoś napisał, że ej, wuja, skłamiesz, no bo wiesz, ile będzie trwał post, bo będzie, witam, witam, bo będzie trwał 21 dni. Nie, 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 nie. Ten projekt, tam jest napisane strata wagi 21 kg, a nie jest powiedziane, że będę robił ten post do końca. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo tu ciężarówki, postanowiłem sobie nagrać przed siedliskiem, ale gadam do mikrofonu. Poczekam chwilkę. O, to się wytnie. No dobra, ciężarówka przyjechała. Dzisiaj poruszę dwa aspekty właśnie, że to nie jest powiedziane, że w tym projekcie do końca będę na poście. Zobaczymy. Mam trochę inny na to pomysł, ale o tym już niedługo, za chwilkę. Na razie jestem na poście. Dzisiaj chciałem zwrócić trochę uwagę na post. Ktoś do mnie pisze, no ale głodówka. Ja dzisiaj nie używam tego słowa głodówka, tylko używam słowa post. Dlaczego? Dlatego, że semantyka ma dla mnie ogromne znaczenie. Niby znaczy to samo, ale dla mnie jednak znaczy zupełnie coś innego. Czy ja głoduję? Nie, ja po prostu nie głoduję, bo ja bym głodował, ja mam pełną lodówkę, ja mam pieniądze i mogę sobie iść do sklepu kupić, więc w każdej chwili mogę zapewnić sobie produkty spożywcze, więc ja nie głoduję. Dzisiaj też ja, robiąc post, czy jak niektórzy to nazywają głodówkę, ja nie cierpię, bo ktoś mówi, to jest ogromne haja haja, to jest ogromne cierpienie. Cześć. To nie jest ogromne cierpienie. Dla mnie to nie jest cierpienie. Może dla takiej osoby, która ma takie podejście do postów, czy tam jak to nazywa głodówką, że dla niej niejedzenie jest cierpieniem, no to będzie cierpienie. To jest cała podstawa, bo ktoś mówi, wujas, jak ty wytrzymujesz? O to chodzi, że ja nie wytrzymuję. Ja robię to z miłości do siebie. Brzmi to popierniczenie. Ktoś mówi, ej wujas, a dlaczego ty ciągle tyjesz? Bo kurwa lubię. A dlaczego chudniesz? Bo też lubię. Ja dzisiaj sobie tak żyję i to jest moje życie. Ja już o tym mówiłem chyba w pierwszym tym odcinku, albo drugim. Ale wracając jeszcze do tej semantyki, czyli do nazywania tego. Ja dzisiaj wolę nazywać to postem. Postem, który oczyszcza mój organizm, moje trzewia, kurde, nie wiem, wychodzi z nim jakieś stare gówno, ale też oczyszcza mój umysł. Dlatego uwielbiam robić posty. A jeśli robiłbym głodówkę, musiałbym głodować, to rzeczywiście byłoby to dla mnie ciężkie. Gdy pierwszy raz robiłem właśnie siedmiodniową głodówkę, to był jeden z cięższych okresów w moim życiu. Dlatego, że wtedy jeszcze nie miałem przygotowanej tej psychiki, więc dosyć dużym, znaczy chyba znaczącym elementem w tym, żeby dobrze czuć się w poście, czyli nie jedząc, jest to, żeby być dogadanym ze sobą. No to co? Do zobaczenia na dniu piątym. Cześć! Dzięki, że tu jesteście.